dwudziestego czerwca już za kilka dni. To znak, że wielkimi krokami zbliża się koncert Adele Songbook plus Marta Burdynowicz w wykonaniu naszych dziewcząt ze studia wokalnego U G. Postanowiliśmy, że zajrzymy na ich próbę. Jak się przygotowują? Zobaczcie sami.
Studio wokalne zrodziło się z potrzeby utworzenia w ramach Akademickiego Centrum Kultury takiej jednostki, która zajmowałaby się muzycznie jakby sekcją rozrywkową.
If you're gonna let me down, let me down gently. Don't pretend that you don't want me. I love it water under the bridge.
Do tego koncertu szykujemy się już od, można powiedzieć, miesiąca,
Tak naprawdę mamy y, dosyć sporo prób. Y, są to próby teraz już pod koniec s- y, grupowe, kie- gdzie mm, śpiewamy tak naprawdę cały repertuar od początku do końca. Y, ale były też to zajęcia indywidualne, zajęcia w duetach. No i oczywiście każda z nas jeszcze w swoim domu przygotowuje repertuar na próbę.
Dlaczego warto wybrać się na wasz koncert?
bo będzie on jedyny, niepowtarzalny.
Zabrzmi dużo takich hitów Adele, którzy wszyscy raczej znają i lubią.
Można też będzie usłyszeć e, piosenki, które nie są, nie są tak popularne i trochę e, bardziej zapoznać się z tym repertuarem Adele.
Po poprzednim koncercie, który odbył się na sali teatralnej Neofilologii, ludzie są bardzo zachęceni i nawet ci, którzy byli poprzednio, przychodzą jeszcze raz do Filharmonii.
Mhm. Wszystkie piosenki są przygotowane um, razem z chórkami, w sensie, że jakby my robimy też chórki do każdych piosenek, więc y, można usłyszeć dużo harmonii.
A czego życzyć Wam teraz przed koncertem?
No, tego, żebyśmy się bawiły na scenie, o, żebyśmy czuły się swobodnie i czerpały radość z wykonywania tych wszystkich utworów.
E, Życzcie nam, żebyśmy potrafiły tam stojąc być tu i teraz i zapamię- żebyśmy zapamiętały te emocje, które nam tam towarzyszą, żebyśmy mogły później wracać do nich wspomnieniami.
Koncert dziewcząt ze studia wokalnego U G już dwudziestego czerwca o godzinie dziewiętnastej trzydzieści w Filharmonii Bałtyckiej w Gdańsku.
Zapraszamy!